Domagać się od, od polityki w Polsce wreszcie tego, żebyśmy za- rozmawiali o sprawach, które są naprawdę dla nas ważne. I żebyśmy wreszcie doprowadzili do sytuacji, w której będziemy mieli takie doświadczenie, że oto po raz pierwszy w Polsce politycy są przed nami, przewodzą nam, wskazują tematy, ryzykując nawet czasami swoją własną popularność, a nie są zawsze za nami i tylko doganiają nasze oczekiwania. Ciągle nam się mówi, że ma być, że, że jest lepiej, bo wstąpiliśmy do NATO, bo jesteśmy w Unii Europejskiej, bo Polska się rozwija, bo właśnie jest więcej ludzi studiujących i tak dalej, i tak dalej. To wszystko prawda, tylko że to było dla nas ważne dziesięć lat temu. Tego nikt nie chce kwestionować. Dzisiaj chcemy innych spraw w Polsce, innych tematów, innych rozstrzygnięć dotyczących innych kwestii. I tak długo jak sami sobie znów tego nie wywalczymy, to politycy będą starali się rozmawiać o czymś innym. Ja myślę, że Państwo wszyscy macie takie poczucie, że jest jakieś zasadnicze rozminięcie. Polityka idzie swoją drogą, a nasze życie, najważniejsze problemy swoją drogą. I w zasadzie pierwsze podstawowe pytanie, jakie chcę tutaj zadać i spróbować wspólnie o tym dyskutować, to jest jeden z naszych postulatów. Dlaczego tak jest, że polityka jest tak fikcyjna, nieprawdziwa, niespołeczna, nie zajmuje się tymi autentycznymi problemami, tylko jakimiś różnymi fikcyjnymi kwestiami? Dlaczego tak jest? Nie będziemy się zajmowali pseudosprawami. Bez tego, proszę Państwa, ani sprawa relacji między państwem i Kościołem, ani sprawa dotycząca in vitro czy spraw światopoglądowych, tak jak lekcje religii czy aborcja, ani sprawy dotyczące siły obywatela wobec urzędu. Wszystkie te obszary nie, nie doznają postępu, bo nie będzie prawdziwego nacisku na klasę polityczną w tym celu. My ciągle mamy przecież to poczucie, że są kolejne kampanie, politycy coś obiecują i to się nigdy później nie dzieje. A my bezkarnie, w pewnym sensie nie mogąc ich ukarać, znów stajemy przed nimi, znów głosujemy na te same mniej więcej osoby, ponieważ ten mechanizm jest tak zabetonowany, tak szczelny, tak utrudniający właśnie wkręcenie się kogoś nowego w tę przestrzeń. I dlatego muszę Państwu powiedzieć, że jestem naprawdę wzruszony, widząc tak wielu ludzi tutaj w Rzeszowie. Wczoraj w Lublinie, przedwczoraj w Kielcach i wielu innych. Ale jeszcze bardziej chyba jesteśmy zażenowani, kiedy widzimy polityka, który wprawdzie nas już przyzwyczaił do tego, że zbija kapitał polityczny na śmierci, w dodatku swojego własnego brata, a robił to przez wiele miesięcy, kłamiąc i oszukując nas wszystkich, że jest innym człowiekiem. Kiedy przegrał, okazało się, że jest tym samym, co zawsze Jarosławem Kaczyńskim. Otóż ten człowiek, kiedy zginął ktoś bliski mu, Ktoś z jego partii, ktoś, kto był asystentem czy dyrektorem biura jednego z posłów, ten ktoś od razu, zamiast pochylić się nad tą śmiercią, zamiast ją uszanować, próbuje zbić kapitał polityczny i oskarżyć X czy Y, w tym też i mnie, o odpowiedzialność za ten straszny czyn. A ponieważ jestem z wykształcenia filozofem, nie mam żadnych